Cześć, z tej strony Marcin z Centrum Narzędziowe i BHP. Inspiracją do dzisiejszego nagrania był jeden z postów z grupy Prace Wykończeniowe z Facebooka odnośnie urazu przy pracach montażowych. Jedna rada na takie rzeczy, no co, rękawiczki, tak? A dużo osób twierdzi, że nie lubi pracy w rękawiczkach, szczególnie jakichś tam prac montażowych. No ale słuchajcie, do wszystkiego idzie się przyzwyczaić. To jak do pracy w kasku albo do pracy na wysokości. Na początku przeszkadza, ale z czasem się do tego przyzwyczajamy i nam to po prostu nie przeszkadza. Pokażę Wam mały test. Mam tutaj trzy pary rękawiczek. Pierwsza rękawiczka nazywa się X-Latos. Jest to zwykła rękawiczka do prac ogrodowych. Nie wiem, możecie w tym złożyć kartony. Tutaj mamy X-Cut. Jest to rękawiczka firmy Procera. Jest to z średnią ochroną antyprzecięciową. I mamy tutaj X-Grip, czyli tutaj mamy rękawiczkę z wysoką odpornością na przecięcia. Najlepszy test? Test noża. To jest zwykła rękawiczka, no, która nie ma właściwości antyprzecięciowych. Patrzcie, co się z nią stanie. Nie trzeba wiele mówić. Mamy tutaj teraz z taką średnią. Słuchajcie, no używałem takiej samej siły. Jest ona delikatnie przecięta, ale bardzo niewiele. Mamy tutaj z najwyższą klasą odporności na przecięcia. Słuchajcie, no tą rękawiczkę spokojnie bym mógł pewnie założyć na rękę. Jest taką samą siłą. Zobaczcie, jakiej siły używam i co tylko to robi. W tej części tak samo. Pamiętacie, co kolega pokazał, jakie zdjęcie, jak ma uszkodzony palec? No słuchajcie, najczęściej jest tak, że to nam przeciera po palcu. Zobaczcie, jest delikatne nacięcie. Z ręką nic. Zobaczymy jeszcze tą rękawiczkę jeszcze raz, patrzcie. Naprawdę dużo siły używałem. Delikatne nacięcia powstały, ale wyobraźcie sobie, co by się stało z waszą ręką przy takich nacięciach. Zobaczcie, jeszcze jeden test noża. Zobaczymy, co on zrobi z kartonem.
No pocięty, nie ma co, jest pocięty, rękawiczka no, nadaje się już tylko do kosza na śmieci. Tu mamy jeszcze część niepociętą kartonu. Z rękawiczką nic. Karton w miejscu, gdzie przyjechał nóż, jest pocięty, w miejscu, gdzie była rękawiczka, nic. No, mamy kolejną tą rękawiczkę z większą ochroną. Karton oczywiście pocięty, rękawiczka cała. Ta rękawiczka w okolicach 10 zł, ta rękawiczka w granicach 15 zł. Tą rękawiczkę ze spokojem mógłbym polecić do prac montażowych, gdzie używamy na przykład właśnie takiego noża. Ta rękawiczka może być nawet przeznaczona do pracy z blachą, ze szkłem. Słuchajcie, 10 zł kosztuje para rękawiczek, która powinna Wam wystarczyć na miesiąc czasu. Słuchajcie, no 10 zł, które ochroni Was przed dyskwalifikacją na parę dni w pracy i przed bólem, który możesz odczuwać przez parę dni przez takie przecięcie palca. Wejdźcie do nas na stronę internetową www.cnibhp.com. Zamówcie sobie takie rękawiczki, nie doprowadźcie sobie do takich urazów.